Dzień dobry Państwu, witamy w studio Artura, młody człowiek, który do nas przyjechał, tak spełnienie naszych marzeń, więc marzenia się spełniają na pewno, ponieważ chcieliśmy trafić do młodzieży i oto mamy niespodziankę, młodzież trafia do nas. Witam Cię, Arturze.
Dzień dobry.
To, jak mówimy, że chcemy trafić do młodzieży, to oczywiście ma bardzo głębokie znaczenie, ponieważ nas zastanawia, co będzie po nas. Co gnębi młodzież, czy my myślimy podobnie jak oni, czy oni myślą tak jak my. Znowu tutaj jest taki podział my, oni, a ja bym tych podziałów chciał uniknąć. Co gnębi młodzież w tej chwili? Czy ona zauważa, że za światem jest coś nie w porządku?
Ciężko mi powiedzieć, co tak naprawdę głębi młodzież, bo jestem tylko jedną osobą.
A ty? No właśnie.
Właśnie i widzę wśród ludzi taką dziwną pogoń za nie wiadomo czym. Być może pieniędzmi, być może ludzie szukają innego spełnienia swoich marzeń, pragnień. Ciężko stwierdzić.
Czego pragnie młody człowiek w dzisiejszym świecie? Co jest jego takim priorytetem?
Taką pierwszą, podstawową rzeczą, która się rzuca w oczy, są pieniądze.
Mhm. A nie chcą być szczęśliwi?
Zdaje się, że tak powinno być z każdym. Czy ludzie to dostrzegają, a oraz co ważniejsze, czy potrafią to szczęście, którego zapewne chcą, wyciągnąć ponad te pieniądze, ponad tą pogoń, ponad karierę?
Jeśli zauważą, jak jest skonstruowany pieniądz i w jaki sposób ich więzi, to sądzę, że tak. Sądzisz, że młodzi ludzie wiedzą, jaka jest konstrukcja pieniądza, jak ich się więzi poprzez na przykład kredyty bankowe? Popatrz, przecież jesteś młodym człowiekiem, będziesz chciał pewnie założyć jakąś rodzinę, mieć swoje własne mieszkanie. Patrz, jak wiele wyborów idzie w tym kierunku, mieć jak najwięcej, pójść do banku i zakredycić się na 25-30 lat.
Mhm. Szybka nagroda.
Czyli jak będziesz w moim wieku, to dopiero spłacisz kredyt. I to przy dobrym układzie, jeżeli żadnych odroczeń nie będziesz. Tak?
A teraz co się dzieje przez te 25 lat?
No właśnie.
Ile stresu taki kredyt wyzwala w człowieku?
No.
Miesiąc w miesiąc przez całe 25 lat jest zastanawianie się, czy będę miał na ten kredyt, czy nie będę miał na ten kredyt. A jeśli już będzie, to znowu są pytania, co jeśli, co za jakiś czas dopiero będzie, bo jednak trzeba to spłacać.
No właśnie, i to miesiąc w miesiąc.
I to nie są małe pieniądze, tak? Bo to jest rząd między 1000 a 3000, w zależności jak wysoko wycelujesz, czy to ma być domek, czy to ma być mieszkanie, czy samochód, prawda? No z samochodami jest dużo łatwiej. A w międzyczasie przychodzi rodzina, wychowywanie dzieci i okazuje się, że taki młody człowiek nie ma czasu wychować swoich dzieci, bo musi brać jeden etat, do tego jakąś fuchę, albo jeszcze jakieś pół, albo nadgodziny i tak dalej. Tak byś chciał, żeby wyglądało twoje życie?
Absolutnie nie.
Jak sądzisz, ile takich młodych ludzi myśli podobnie jak ty?
To jest takie.
Strzelaj tak statystycznie.
Statystycznie powiedziałbym, że mniejszość.
Czyli jednak większość będzie zorientowana na to, żeby robić taką karierę kosztem swojego zdrowia, czasu, rodziny.
Tak.
To jest taki rodzaj, powiem ci, podchodów, które system zrobił, żeby was zniewolić. Czy w związku z tym, jeżeli by się młodzi ludzie dowiedzieli o tym, że taki system istnieje, sądzisz, że chcieliby zaprotestować przeciwko temu?
Wydaje mi się, że tak, ale kluczową kwestią jest to, żeby zrozumieć, że znajdujemy się w takim systemie i że system ma wyjście. To jest coś, czego brakuje współczesnemu społeczeństwu. Tak mi się wydaje.
Mi też się tak wydaje, tylko to trzeba sprawdzić oczywiście jak najbardziej, więc wcześniej rozmawiałeś z Robertem, my też żeśmy sobie chwilkę tutaj porozmawiali, żeby otworzyć nowy projekt pobudzenia do myślenia właśnie ludzi w twoim wieku, czyli w ogóle w przedziale między 20 a 30, żeby oni zaczęli myśleć, co z ich Polską, co z ich przyszłością, jak chcą widzieć to, jak chcą pracować.
Mhm.
No bo teraz ja zauważam taki trend, oczywiście on jest obśmiewany, a mimo wszystko istnieje, typu korpoludek, tak? Na pewno słyszałeś to określenie, bo to nie jest...
Mhm. Tak jest.
Ja się musiałem go nauczyć, <laughs> dla ciebie pewnie jest to normalne. Sądzisz, że dużo ludzi chce robić w ten sposób karierę na niewolniczej pracy, takim całkowitym uzależnieniem od tego, który płaci i całkowitym poświęceniem swojej wolności?
Nie mam pojęcia. Wiem za to, że istnieją alternatywy.
Opowiedz.
Zamiast uczestniczyć w czyimś projekcie, komuś iść do kogoś do pracy, spełniać kogoś marzenia, można zrobić swoje marzenia, spełnić swoje marzenia i prędzej lub później z tych marzeń można się utrzymać.
Mhm. Ja też tak sądzę, bo widzę i obserwuję różnych ludzi w różnym wieku i jest taki rodzaj inkubatora, na razie może nie Nie jest on scentralizowany. No może gdzieś tam jakieś anioły biznesu funkcjonują, na pewno słyszałeś tego typu określenia. A gdyby stworzyć taki inkubator takich inicjatyw, czyli nie na zasadzie kapitałowej, tak jak do tej pory jest to zrobione, tylko na zasadzie takiej, że kapitałem jest pomysł i powiedzmy rodzaj takiego pokoju internetowego na przykład, w którym spotykają się ludzie młodzi ze swoimi potrzebami.
Mhm.
W jakiś sposób tam trzeba by było to posegregować, jeszcze ten pomysł jest w miarę roboczy i wymieniają się ideami i łącząc się w realizacji, tak? Czyli jeden ktoś może na przykład posiadać kapitał, bo może mieć od rodziców na przykład, bo są tacy młodzi ludzie, tak?
Tak.
Inny może mieć pomysł na realizację i inwestycję tego kapitału. Inni mogą dołączyć na zasadzie no po prostu ludzi, którzy mają czynne ręce i chcą zanurzyć się w tej robocie.
Tak.
Sądzisz, że młodzież byłaby zainteresowana czymś takim, takim rozwojem sytuacji, żeby uwolnić się od zależności od systemu, żeby uwolnić się od zależności od dużych kapitałów zagranicznych i żeby tworzyć małe grupy. Małe dlaczego? Bo sądzę, że w małych na początek będzie możliwa komunikacja.
Mhm.
A zaznaczyłeś, że komunikacja między, znaczy zaznaczyłeś w rozmowach zakulisowych, że szwankuje ta komunikacja u młodych ludzi.
Tak, tak jest.
Jak sądzisz, czemu? Albo jak to wygląda z twojej obserwacji, bo masz zdecydowanie lepszą obserwację od mojej, bo jesteś w tym.
Więc słowem komunikacji wystarczy się przejść do centrum handlowego, do komunikacji miejskiej i zobaczyć na tych wszystkich ludzi dookoła, gdzie oni patrzą, komu poświęcają uwagę.
No ja widzę, tak. Mają te...
Ręce, swoje ręce, swojemu telefonowi.
Tak. Mhm.
Nie drugiemu człowiekowi. Nawet nie sobie, tylko poświęcają uwagę telefonu.
To jest bardzo taki znaczący element w ogóle zamierania jakichkolwiek stosunków społecznych. I myślę, że to jest zamierzone, ponieważ taki człowiek odizolowany od społeczeństwa, on nie ma wyjścia, jak tylko zdać sobie, oddać powiedzmy w ręce swojego pracodawcy swoją przyszłość. Czy wiesz o tym, że na przykład w CV-kach, coś co kiedyś się nazywało życiorys, jak się składało do swojego pracodawcy, coraz częściej wymagane są takie zapisy, czy masz kredyt.
Mhm.
Pierwsze słyszę.
Tak? Pracodawca na tym albo może było, a nie jest, ale takie pytanie pada na rozmowie kwalifikacyjnej. Bo pracodawca, jeżeli ty byś miał kredyt, jest przekonany, że ty będziesz chciał go spłacić i z automatu wyróżnia ciebie to wśród całej reszty, bo ty będziesz przywiązany do firmy. Nie zechcesz odejść.
Mhm.
Czyli nie są to tylko kajdanki kredytowe między tobą a bankiem, czy innym człowiekiem a bankiem, ale są to kajdanki, które dobrze wróżą dla pracodawcy.
Tak. Tak jest.
I ja uważam, że to jest mocno niesprawiedliwe i takich praktyk należałoby zakazać, bo wtedy preferowani są pracownicy całkowicie posłuszni, a nie kreatywni, załóżmy, tak? Więc jeżeli tak ma wyglądać przyszłość młodzieży i tak chcieliby żyć, a z tego wynika, co opowiadasz z tych komórek, że oni takich wyborów chcieliby dokonać, czyli pozbawić się swojego własnego myślenia, delegować je na urządzenia elektroniczne, no i w związku z tym delegować również proces podejmowania decyzji no, na zwierzchnika jakiegoś.
Ale czy to jest dobre? Delegowanie fragmentu swojego życia osobom z zewnątrz? Pozbawiamy się wtedy sprawczości, wpływu na świat, na decyzje, które podejmujemy.
Pytanie retoryczne, oczywiście, że nie jest dobre. To znaczy dla pracodawców jest dobre, <laughs> dla tych młodych ludzi nie. Popatrz, system ogłupia ich nowoczesną elektroniką, nowoczesną edukacją, pozbawieniem więzi społecznych, promocją luźnych związków na przykład. Więc właściwie taki człowiek jest totalnie wyalienowany. Nie ma się do kogo zwrócić. Nawet jak do mnie przychodzą młodzi ludzie z problemami, nie mówię, że chorzy, tylko natury psychicznej, że nie potrafią sobie dać rady, poukładać tych wszystkich problemów, to ja widzę na bieżąco, że głównym i podstawowym problemem tych młodych ludzi jest to, że oni po prostu nie mają komu powiedzieć. Rodzice biegają za pieniądzem od pracy do pracy, jak nie są w pracy, to są zmęczeni albo aktualnie coś jedzą.
Mhm. I to jest kolejny problem, który wyzwala praca. Tyle czasu spędzamy na pracę, na dojazd, przygotowanie się do tego, że nie mamy kiedy zająć się sobą albo odpocząć. To zmęczenie znowu
Powoduje?
powoduje następne czynniki.
No tak.
I tak się zamyka błędne koło. Jesteśmy zmęczeni, nie mamy czasu na drugą osobę, nie mamy czasu na siebie, idziemy do pracy, jesteśmy coraz bardziej zmęczeni, coraz bardziej zdenerwowani, ale kredyt nas wiąże.
I jak chomik w tym kółku chodzi sobie, no.
Tak jest.
Sądzisz, że młodzież zareaguje na tego typu wezwanie? No ty zareagowałeś, ale jesteś jednostką, my działamy już pół roku na tym YouTubie. Na razie tylko ty zdobyłeś się na odwagę, żeby pokazać twarz, żeby powiedzieć, co młodzież boli. Nagraliście parę odcinków z Robertem już konkretnych i Państwa serdecznie zapraszamy, żeby zaglądnąć na nową playlistę, żeby popatrzeć, co boli młodzież, bo budowa społeczeństwa to nie jest tylko poprawianie świadomości, czy też delegacja tej świadomości poprzez zdobywanie wiedzy, ale to jest budzenie całego społeczeństwa, żeby zobaczyło, jak wygląda życie tak naprawdę. A życie w tej chwili młodzież ogląda sobie w telewizorze albo w komputerze, czy też w telefonie, prawda? Czyli nie zna tak naprawdę prawdziwego życia. Sądzisz, że młodzież odpowie na takie wyzwanie, tak jak ty? Czy brakuje jej odwagi? Czy jakiś kanał?
Myślę, że to jest kwestia wrzucenia pewnej ramy, pewnej grupy, która pokaże młodym, że te ważne cechy, wartościowe cechy istnieją na tym świecie.
Co dla ciebie jest ważne, skoro już przy tym jesteśmy?
Podejrzewam
Jakbyś miał tak uporządkować ważność tego, co w twoim życiu się dzieje?
wolność wyboru
O,
jako podstawowa w sumie.
czyli wolność jako taka po prostu, czyli autonomia w pewnym sensie, że możesz wybierać, a nie ktoś wybiera za ciebie.
Tak, dokładnie. Żebym ja mógł decydować, jak chcę spędzić czas, a nie zostawiać to mamie, bratu, pracodawcy czy dowolnej innej osobie na ulicy.
Otóż właśnie, rodzice, pomyślcie o tym. Dziecko nie jest waszą własnością. Wy żeście tylko go urodzili, czy ją. To jest autonomiczna jednostka podejmująca decyzję, która chce być szczęśliwa. Jeżeli nie będzie szczęśliwa, bo ktoś będzie dokonywał wyborów nietrafionych, być może trafionych, okej, tylko że to się znacznie rzadziej sprawdza. Co dalej? Co dalej w tej kolejności? Co by było ważne dla młodego człowieka? No kwestia wyboru, no bo zawód, to co chcesz robić, jak dysponować swoim własnym czasem. A kwestia tego, gdzie żyć na przykład?
Czy w Polsce, czy za granicą? Popatrz, jaka duża moda w tej chwili jest na migrację.
Mhm.
To jest moda oczywiście wymuszona, bo tu element ekonomiczny gra główną rolę, tak jakby znowu pieniądze, tak?
Znowu pieniądze.
Czyli jeżeli młody człowiek miałby możliwość zarabiania pieniędzy no, na swoje utrzymanie, tak ogólnie rzecz biorąc, żeby nie musiał jakoś specjalnie oszczędzać, tylko żeby z własnej pracy w odpowiedniej ilości godzin, która nie będzie go wykańczać do granic wytrzymałości, żeby mógł sobie utrzymać mieszkanie i mógł się wyżywić, to sądzisz, że powstrzymałoby to upływ młodych umysłów z naszego kraju?
Mhm. Ciężko mi stwierdzić, ale w takim przypadku główny czynnik wyjazdu za granicę znika, więc jakie są pozostałe czynniki?
Mhm.
Chęć zwiedzenia innego kraju, poznania kultury? No to z takiego powodu sam chętnie wyjadę.
Ale to na parę tygodni wystarczy, nie?
Tak, a później powrót do domu. No w końcu tu mam najwięcej rzeczy, w które włożyłem uwagę, energię.
Doskonale. W związku z tym spróbujmy zmierzyć się z tematem. W tej chwili zapładniamy nowy temat i zapraszamy młodzież. Jak widzicie, nic strasznego usiąść sobie i pogadać przed kamerą, pogadać o problemach młodzieży, przynajmniej je przedstawić, żeby dorośli wiedzieli, w jaki sposób pomóc tej młodzieży. Być może znajdą się także dorośli, którzy zechcą w jakiś sposób, czy wolontaryjnie, czy w jakiś inny sposób, chociażby biznesowy na przykład, pomóc młodzieży jako inwestorzy. Rozpoczynamy tym samym nowy cykl programów. Bardzo Ci, Arturze, dziękuję, że w ogóle, że przyjechałeś, że dokonałeś tyle wysiłku, bo musiałeś przecież tutaj po prostu przyjechać, prawda?
Ja dziękuję za zaproszenie.
Jesteś. Chętnie będziemy Cię gościć częściej, jeżeli uda nam się rozpowszechnić pewne idee wśród młodzieży i jestem przekonany, że będziemy w tym temacie współpracować, to zobaczymy, jak to się rozwinie i pewnie będziemy to komentować na bieżąco. Bardzo Ci dziękuję. Do zobaczenia.
Dziękuję również. Do zobaczenia.